Dzień dobry, dziś kolejny film z serii herezji. Będę, będę dalej, że tak powiem, męczył reaktywność. <laughs> Przygotowałem Wam taki ciekawy zestaw. Dwa gwoździe kute, jeden tutaj, drugi tutaj, ustawione wzdłuż. A tu macie cel niespodziankę. Teraz Wam pokażę taką ciekawą rzecz. Mam aktualnie włączony program Fast, w którym nic nie jest zmienione. Jedynie został dostrojony grunt, on się tutaj stoi na osiemdziesiąt pięć. Poza tym wszystko jest takie same. Reaktywność jest trzy. Mamy dwa gwoździe i cel po środku. Popatrzcie. O, muszę przesunąć słuchawki, żebyście lepiej słyszeli. O. Dobrze, teraz powinno być troszeczkę lepiej. O, posłuchajcie. Powoli. Dobra, no to teraz <laughs> przejdę do herezji i pokażę Wam, pokażę Wam ten sam cel z reaktywnością, powiedzmy, może jeden na początek. Czyli dokonuję totalnej rewolucji i zamiast używać wysokiej reaktywności w miejscu, które jest zaśmiecone żelazem, użyję reaktywności, wysokiej reaktywności w miejscu zaśmieconym żelazem, użyję bardzo niskiej. Jaki będzie wynik? Mamy to, nie? Dziwne. Szybko. Powoli. Działa, nie? <laughs> No to może reaktywność zero. Spróbuję. No to w takim razie jeszcze wrócę na trzy. A może cztery? Pomoże. Powoli. Zwróćcie uwagę, że podróżuję cewką, żeby ten sygnał tam wykryć. Szybko. Nic. No to może pięć.
Bardzo szybko. Bardzo powoli. Nic. Jeszcze raz trzy. No to jeszcze raz jeden. <laughs> No dobra. No to w takim razie zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj jest grosz praski. Dosyć duża moneta, prawda? W porównaniu do tego gwoździa jest taka, że tak powiem. No to teraz muszę sprawdzić, czy aby ta, e, ta niska reaktywność nie oszukała mnie w żelazie, bo można by ten test w sumie zafałszować, e, uciąć go w tym miejscu i pokazać wam tylko tyle. No ale pokażę wam to. Powoli, szybko. Tu coś mi wyskakuje z boku, ale to nie jest to. No to w takim razie jeszcze raz cel. Jest lekko wbity pod kątem tym razem. I co wy na to? Jak widzicie, można przy reaktywności jeden uzyskać <laughs> lepszą odpowiedź w miejscu zaśmieconym żelazem. Ciekawostka, nie? Generalnie reaktywność niską trzeba używać przemiatając powoli. Jest to reaktywność, którą należy używać wtedy, gdy poszukujemy, gdy staramy, gdy mamy bardzo trudne miejsce, myślę, i staramy się w tym miejscu jeszcze, jeszcze coś znaleźć. Nie jest to może reaktywność do normalnego szukania w takim terenie jak tutaj. Może w terenach mniej zmineralizowanych użyłbym takiej reaktywności i pewnie bym użył niskiej, bo tam nie będzie żadnego problemu, ale to generalnie jest reaktywność, którą trzeba się poruszać powoli i dać wykrywaczowi czas na znalezienie celu. Pamiętajcie, że, że ruch cewką zawsze, zawsze ten ruch, szybkość ruchu cewką generuje nam zawsze teren, <laughs> bo nie w każdym terenie możecie tą cewką bardzo szybko poruszać, szczególnie przy wysokiej reaktywności, bo będzie wam wiele rzeczy przeszkadzało. Na, na przykład będzie wam przeszkadzała ściernisko, będzie wam przeszkadzały bruzdy jakieś na polu.
Nie będziecie mieli w ogóle miejsca, żeby poruszać tą cewką, bo, albo będziecie bardzo małe miejsce mieli do sprawdzenia tą cewką i będziecie automatycznie zwalniali ruch tą ceweczką waszą. I to w każdym wykrywaczu. Wtedy należy tą reaktywność mimo wszystko ustawić niżej, by wyłuskiwać te cele. Dlatego, że na, ryżkiej, na, na niskiej reaktywności odpowiedź celi bardzo drobnych jest mocniejsza. To nie jest kwestia głębokości, tylko po prostu wykrywacz rozszerza, powiększa ten sygnał jakby troszeczkę i dzięki temu jest słyszalny. Na wyższych, na wyższych reaktywnościach sygnał zawsze jest krótki i w, w, często w hałasie zakłóceń zewnętrznych i wewnętrznych, czyli gruntowych, może spowodować to, że Wam zniknie. Przy wolnym przemiataniu zawsze ten cel jest bardziej, jego definicja, jakbym powiedział tak, jest mocniejsza. Kolejnym przykładem jest na przykład woda. Nie wiem, czy w wodzie się chodzi tak. Nie wiem, czy osoby, które szukają w wodzie, chodzą tak? No bo jeśli tak, no to chyba fale tsunami jakieś powstało, nie? No nie, no, no pewnie nie. Pewnie chodzą powoli, nie? No to po co im reaktywność ustawiać bardzo wysoko? Ja tego nie rozumiem. Wtedy bardzo dużo rzeczy tracą. Chcę, jeśli, jeśli tam, nie wiem, chcecie kopać łańcuszki, które są celami drobnymi, trudnymi do wykrywacza, czy kolczyki w wodzie, no to jakim cudem możecie znaleźć na wysokiej reaktywności? Jeśli tą reaktywność sobie zniżycie, no to w, taki, w tym momencie ten cel jest bardziej wychwytywalny, prawda? Tu wam pokazałem paradoks, prawda? Pewien i pewne zastosowanie niskiej reaktywności do, do poszukiwań. Jak widzicie, to działa. Czy działa wszędzie, na wszystkim i tak dalej? No nie, bo nie ma jasnych odpowiedzi, krótkich, prostych do, co do wykrywacza. Czyli nie ma najlepszych ustawień na świecie, nie ma najlepszych wykrywaczy na świecie. Wszystko jest w waszych rękach i w waszej głowie. Nie można na pewno, nie można na pewno zrobić czegoś takiego, by pozostać na najlepszych ustawieniach na świecie. Na przykład macie pole testowe i na tym polu testowym ustalicie na swoje najlepsze ustawienia. No i później je wszędzie używacie, nie? Cała reszta tego wykrywacza, czyli tak skomplikowanego jak Deus na przykład, leży, nie? Bo wy znaleźliście swoje ustawienia, z nim chodzicie, nie? To zawsze, zawsze jak takie coś słyszę, że ktoś na przykład znalazł jakieś tam najlepsze ustawienia, to zawsze jest to dla mnie osoba początkująca, nie? Bo na pewno gdybym jej zadał pytanie dotyczące głębi tego, raczej do, głębiej wszedł w ustawienia tego wykrywacza i zapytał się o inne funkcje, ona pewnie by nic nie wiedziała, bo zostawiła to, nie? Spoczęła na laurach najlepszych ustawień na świecie, nie? No to tak, tak to nie działa. Jak widzicie, można czasami sobie coś tam samemu w testach wyczaić, jest to moje tam, moje tam prywatne jakieś tam przemyślenia i to, co ja używam, że ta reaktywność czasami niska, nawet w terenie bardzo zaśmieconym żelazem, no w terenie, gdzie na przykład są takie gwoździe ustawione wzdłuż, czyli Najtrudniejszy, że tak powiem, sposób może wygenerować nam wykrywalność, prawda? Przy, nawet przy niskiej reaktywności, gdzie ta wysoka, która tutaj jest trzy ustawiona i program FAST, bo to był program FAST, niezmieniany oprócz gruntu, który powinien nam na tej trójce doprowadzić do znalezienia tej monety, nie doprowadził. Dopiero zniżenie reaktywności pozwoliło mi to wykryć. Nie ma, tak jak powiedziałem już wcześniej, nie ma jasnych odpowiedzi, prostych. Jeśli chodzi o wykrywacze, trzeba sobie samemu wypracowywać jakieś tam swoje, swoje teorie i swoje próby. Jeśli doszukujecie jakichś przedmiotów w miejscach skarbów na przykład, albo macie swoje miejsce, gdzie wychodziły Wam bardzo fajne, szczególnie drobne rzeczy, próbujcie różnych możliwości i kombinacji z wykrywaczami. Zaniżajcie dyskryminację, to zawsze powoduje to, że przychodzą nowe cele, pojawiają się również żelazne, przede wszystkim żelazne, ale między tym czasami zawsze, zawsze się taki kolek trafi, nie? To też taka, taka ciekawostka, nie? Używajcie różnych częstotliwości, bo to nieprawda, że częstotliwość wysoka jest zawsze dobra dla drobiazgów, czasami ta niższa też potrafi coś tam poprawić, coś tam doszukać, że tak powiem. No i używajcie także pełnej skali reaktywności. Nie skupiajcie na przykład się w Deusie, tak jak gdzieś tam oglądałem na trójce, prawda, bo to jest najlepsze, bo takie gówno prawda, za przeproszeniem. To nam jest chyba zaznaczone w tych opcjach, że to nie jest dla dzieci, więc mogę wam powiedzieć to słowo wulgarne. To nieprawda. Bądźcie kreatywni i nie, nie skupiajcie się na najlepszych ustawieniach w świecie, bo ich po prostu nie ma. Trzymajcie się, na dzisiaj to wszystko. Na razie.